Yo, witam się z wami z P G A. I zawsze muszę siedzieć, tak? Zawsze, nieważne czy nagrywam film u siebie na chacie, czy na P G A dla was film z Komputronikiem, to zawsze sobie muszę usiąść. Więc to jest wstępniaczek. Przed nami cała masa pracy. Razem z Czugą tutaj na stanowisku Komputronik Gaming na targach P G A będziemy działać z budowaniem customowego peceta. Powiem wam szczerze, największy wkład pracy w wygląd tego peceta będzie miał Czuga, ale ja postaram się dołożyć troszeczkę swoich cegiełek, które już de facto dołożyłem, bo dobrałem zestaw do tego kompa, dobrałem części i teraz to wszystko będziemy składać i w tym filmie zobaczycie, jak to wyglądało od zaplecza, jak to wyglądało podczas składania i jaki jest efekt finalny, więc stay tuned, bo takich rzeczy na tym kanale jeszcze nie było. Zostawcie suba, no i napiszcie później, czy taki content wam się podoba.
Nie?
Tak wygląda backstage tych prac.
Popatrz go do pudła.
Nie jest łatwo, nie, nie, nie jest tutaj, patrzcie jaki jest ten stolik, nie? Tutaj podejrzewam, że lecimy na hardcora i to bardzo mocno, ale czego się nie robi.
Lecimy na hardcora. To jest.
Z kompami, czego się nie robiło. Ja jeszcze nie robiłem custom loopa, powiem wam szczerze, przyszedłem tutaj i Czuga mi mówi, że to będzie na custom loopie. Wiecie?
Słuchaj, no nie może być prosto, nie może być łatwo.
Dobrze, że mi padła bateria w Apple Watchu, bo bym miał teraz tętno ze sto sześćdziesiąt, autentycznie. No nic, najwyżej utopimy tego kompa, no cóż.
Ale przynajmniej będzie widowiskowo.
Będzie, będzie, będą iskry, będzie ogień, nie no, raczej nie będzie, ale na pewno będzie się działo. Jeszcze chyba nikt nie widział topienia kompa na żywo i pierdzielnięcia zasilania, więc możemy być pierwsi, albo jeszcze nie będziemy w tym pierwsi, więc przekonamy się.
Tak, najważniejsze.
Dobra, jak nas słychać? Słychać nas?
Słyszycie nas trochę?
Tak, gdzieś tam ktoś z tyłu niech machnie ręką, że słyszę. Dobra, jest git, na tam daleko, na sąsiednich stoiskach o to chodzi właśnie.
O, nawet aż tam daleko na ścieżce było. Dobra, słuchajcie, ja jestem Czuga, tutaj jest Technokrata. Dzisiaj będziemy składali kompa z tych części, które tutaj widzicie.
Ja jestem technokrata.
Jak możecie zobaczyć na samym początku, ja przejdę najpierw do rzeczy może wizualnych, a za chwilę Technokrata powie, co tutaj będzie się działo, jeżeli chodzi o rzeczy sprzętowe.
I jak najbardziej.
Będziemy składali kompa z własnym customowym chłodzeniem cieczą, e, więc będziemy tutaj, będzie zalane całą cieczą zieloną, a dlatego, ponieważ tak jak możecie zauważyć, jest to taki, można powiedzieć, postapokaliptyczny klimat. W takim klimacie tego kompa będziemy robić, będziemy go na żywo zalewać, odpowietrzać. Odpowietrzanie będzie dosyć ciekawe, bo komputerem będziemy machali na różne strony. Całe chłodzenie będzie na Alpha Coolu, będziemy mieli dwie chłodnice. Jedna chłodnica już, raczej dwie chłodnice są już zamontowane, ponieważ ja musiałem zrobić to wcześniej, żeby dobrze to wymierzyć, żeby wszystkie rurki się ładnie składały. Jedną chłodnicę e, dwustanowiskową mamy z jednej strony u góry, jedną stanowiskową mamy po tej stronie. Są to chłodnice dosyć cienkie, ale chłodzenie będzie tylko i wyłącznie na samym procesorze. E, ze względu na to, że akurat obudowa jest dosyć specyficzna, bo taką akurat wybraliśmy razem z Technokratą, E, To mieliśmy jakby problem z zamontowaniem tylniego wentylatora, ale uznaliśmy, że jak to jest, jest post-apo, no to jak najbardziej dobrze będzie wyglądał wentylator na zewnątrz, będzie świecił się na zielono jako taki ogonek, że tak powiem, turbo dopalanie. No i mamy już od razu zamontowaną pompę, którą musiałem dorobić, ponieważ nie było tutaj takiej specjalnej strefy na pompę cieczy, którą tutaj możecie zobaczyć. I tutaj będziemy zalewać cały płyn.
I na tym skończyło się tłumaczenie Czugi i ja przeszedłem do przedstawienia tego, z czego zbudujemy kompa.
Core całego kompa ma być procek, który jeszcze oficjalnie nie jest dostępny w sklepach. Znaczy jest dostępny, ale przyjdzie wam dopiero za kilka tygodni, a mianowicie trzynaście sześćset K i piątka trzynastej generacji, sześć rdzeni mocnych, osiem słabych i to będzie nasze serce. Osadzimy go na Mobasie od e, Asusa e, R O G Strix Z sześćset dziewięćdziesiąt z D D R cztery. No i właśnie, D D R cztery wrzucimy sobie aż cztery kostki, żeby to ładnie wyglądało, Tridenty Zety i do tego oczywiście karta graficzna, która jest przecież teraz bardzo ważną rzeczą, zawsze była, zawsze jest. Też Asus R T X trzydzieści siedemdziesiąt. Wszystko pociągnie.
No i po tym, jak już mamy cały sprzęt wylistowany, można było przejść do składania. Cóż, no powiem wam szczerze tak, czysto technicznie składanie tego kompa nie różniło się za bardzo niczym od składania kompa w domu. Fajnie, że była publika, robiliśmy to we dwóch z Czugą, ale to nie pierwszy raz, kiedy składałem kompa z ziomkiem. Jedyne, co było dla mnie nowum, a co powiedziałem już we wstępie, to składanie właśnie zestawu chłodzonego cieczą. Przy czym moja praca ograniczała się do zrobienia tych rzeczy, które robi się przy normalnym chłodzeniu i przy wszystkim tym, co robi się, jak składa się normalnie kompa. Za podłączenie rurek i tak dalej był odpowiedzialny Czuga. Jak widzicie, ja po prostu zamocowałem blok wodny, wrzuciłem RAM na płytę główną, później to wszystko oczywiście wrzuciłem do obudowy, czyli to było takie standardowe składanie kompa. Oczywiście dysk można było zamontować swoją drogą Samsung Evo dziewięćset osiemdziesiąt, o czym nie powiedziałem we wcześniejszym fragmencie. No, jak widzicie, Mobas taki biało-srebrny, gdzie obudowa jest żółta w takim klimacie post-apo. No to wyniknęło z tego, że po prostu nie zsynchronizowaliśmy się wcześniej z Czugą i nie, jakby nie dogadaliśmy tego, jakie chcemy, jak chcemy, żeby ten komp finalnie wyglądał. Ono pomyślał o post-apo, a ja bardziej o takim clean buildzie. Chociaż moim zdaniem i tak wyszło naprawdę super połączenie takiego clean buildu z taką postapokaliptyczną budą, to troszeczkę wyglądało tak, jakby do takiej postapokaliptycznej swojej obudowy ktoś znalazł jakiś taki ultra artefakt, który jest bardzo ładnie nowy, zapakowany. Fajnie było zrobić to z widzami na żywo, te pytania od widzów, wymiana, jakby mówienie o, o tym, co się w danym momencie robi, jak ja instalowałem kartę graficzną, co robię, gdzie układam kable, jakieś pytania widzów odnośnie samego kompa, czy też sprzętu. To było naprawdę super. Powiem wam szczerze, takie składanie kompa troszeczkę jak na live'ie, tylko że zamiast odpowiadać na pytania z czatu, odpowiada się na to, co mówią widzowie i to jest, powiem wam szczerze, świetne doznanie. Oby więcej takich eventów, oby więcej takich rzeczy na żywo. No jak widzicie, układanie kabelków to było coś, co zajęło mi absolutnie chyba najwięcej czasu. Czuga malował, Czuga customizował, a ja w tym czasie układałem kabelki. I tak to mniej więcej wyglądało <laughs> przez większość czasu. Ja układam kabelki, a Czuga gdzieś tam w tle maluje, wszystko customizuje. No, po prostu mistrz w akcji. Bardzo fajnie też było jego zobaczyć w akcji, jak on, jak on to wszystko robi, bo to jest coś dla mnie nowego. Układanie kabelków, a Czuga maluje. I tak w kółko to trwało. Układanie kabelków tak naprawdę było najbardziej, że tak powiem, dla mnie upierdliwe i pracochłonne, jeżeli chodzi o tą obudowę, ponieważ tutaj sekcja, ta sekcja techniczna niemalże nie istnieje w niej, więc było to dość trudne do zrobienia, do ogarnięcia, zwłaszcza że przy takim chłodzeniu cieczą tych kabelków jest absolutnie milion. No ale fajnie, fajne było to, że normalnie w domu jak układasz te kable, to po prostu sobie milczysz, a tutaj w międzyczasie wymiana właśnie, e, czy to gadanie z widzami, czy z Czugą, to było strasznie, strasznie fajne. No i później jak już to wszystko mieliśmy przygotowane, Czuga przeszedł do instalowania rurek. Rurki miał już wcześniej częściowo przygotowane, no ale wiadomo, zawsze coś może pójść nie tak. Wszystko sobie przymocował, e, przymocował sobie do bloku, przymocował sobie do rezerwuaru, połączył e, chłodnicę, bo chłodnice były dwie, jak wcześniej słyszeliście. No i e, zaczęło się testowanie szczelności.
Dobra, jest na zero sześć. Na razie musimy teraz chwilę odczekać, zobaczyć, czy będzie gdzieś sobie uciekało. Ja
No i niestety uciekało. Niestety uciekało i trzeba było to naprawiać. Czuga bardzo długo szukał przecieku, w końcu go znalazł.
No i musiał stworzyć nowe rurki, więc to też było fajne, bo ja mogłem coś nowego zobaczyć. Nie budowałem nigdy układu, zwłaszcza na akrylach, więc zobaczyłem, jak się to robi. Pomimo tego, iż w teorii wiedziałem, jak to wygląda, jak się te kształtki podgrzewa, na takich specjalnych profilach kształtuje, to na żywo zobaczyć Czugę w akcji, jak to wszystko robi, było naprawdę super. No i szukał on tego przecieku, szukał tej nieszczelności, zrobił nowe rurki i w końcu udało się skończyć kompa i no jakby tą finalną wersję wypuścić. Ale wcześniej niestety, zanim to nastąpiło, ja musiałem uciekać ze stoiska, czego bardzo żałuję, ale niestety skończył nam się czas, który mieliśmy na to przeznaczony, przez to, że właśnie musieliśmy szukać tego przecieku, więc już dokończeniem całego kompa, zalaniem zajął się Czuga i z takiej oto bryły no wyrosło nam naprawdę niesamowite dzieło. To było genialne, składać to sobie na żywo, zobaczyć, jak Czuga pracuje. Powiem wam szczerze, no ja tam dołożyłem tylko małą cegiełkę w porównaniu do tego, co zrobił Czuga, ale absolutnie taki sprzęt na żywo z widzami skustomizować, to jest coś niesamowitego. Ja mam nadzieję, że to, to był pierwszy, ale zdecydowanie nie ostatni raz z customowym buildem, bo to jest moim zdaniem genialna inicjatywa, budować takie cudo.
No i wiecie co, tak podsumowując em, całego tego vloga już teraz, jak jestem na etapie montażu, kilka tygodni tak naprawdę po P G A, powiem Wam tak, mega, mega mi się to podobało i jedyne, co tak naprawdę, czego żałuję, to to, że nie byłem w stanie spędzić na stoisku Komputronika całego P G A, czy też nawet większej ilości czasu wtedy przy składaniu tego kompa, dlatego po cichu liczę, że już za niedługo będą jakieś możliwości, żeby z Komputronikiem na żywo i z Wami, z widzami mieć interakcję na jakiejś konferencji. Mam nadzieję, że nie będę musiał czekać rok do kolejnego P G A. Może na I E M ie, może w jakichś innych targach. Bardzo fajne to jest, strasznie podoba mi się interakcja na żywo, strasznie podoba mi się stanie na scenie, gadanie do Was, rozmawianie z Wami, sklejanie z Wami piony, więc naprawdę mega, mega sprawa takie wydarzenie. E, dziękuję Komputronikowi, że dał mi tą okazję poskładać tak niesamowitego kompa. Właściwie bardziej być częścią tego, co robił Czuga, e, bo to jemu tutaj <laughs> należy oddać wszelką, wszelką chwałę i cześć za poskładanie tego kompa, za ten, jak ten komp wyglądał, bo nie czarujmy się, ja złożyłem, no śmiało mogę powiedzieć z racji tego, gdzie kiedyś pracowałem, tysiące komputerów takich stacjonarnych, więc no nie jest to nic nadzwyczajnego, wkładanie procka, ramu i tak dalej. Natomiast nigdy w życiu nie budowałem chłodzenia wodnego i to na akrylach, więc będąc jakby częścią tego, to było dla mnie też niesamowite przeżycie. No i wydaje mi się to w ogóle zarąbistą inicjatywą, bo Składanie kompów w internecie jest fajne, ale jest tego dużo. A ile jest składania na żywo, że można sobie przyjechać, poskładać kompa, dlatego mam nadzieję, że w ogóle kiedyś będzie można jakieś zawody w tym urządzić na żywo, że jakieś składanie z widzami. Naprawdę zarąbiście mi się to podobało. No i plus to, że mogłem złożyć chyba jeden z pierwszych kompów publicznie, w ogóle publicznie to może nawet pierwszy komp na trzynastej generacji, na i piątce trzynaście sześćset K, która moim zdaniem ma potencjał do stania się jednym z najlepszych procków następnych generacji, które nadchodzą, e, tych, które już teraz nadeszły i są w sklepach, to tutaj trzynaście sześćset K moim zdaniem no, ma najlepszy potencjał ze względu na to, co oferuje w swojej cenie i przez to, że ma dostęp do tańszych płyt głównych z serii sześćset, na których można budować bardzo fajne platformy i już nawet kilka znajomych osób właśnie na tym procku już kompy buduje z też mojego polecenia i też z własnego wyboru, bo naprawdę ten procek fajnie się prezentuje, dlatego też właśnie jego wybrałem do tego buildu, a może niekoniecznie trzynaście dziewięćset K, który jest istnym potworem, ale no nie jest taki, nie jest tak zbilansowany, że akurat idealnie pasowałby do takiego zestawu, jak budowaliśmy szczugą. Więc powiem Wam szczerze tak, już nie mogę się doczekać następnego takiego albo podobnego wydarzenia, bo po prostu jaram się tym na maksa. Dajcie znać, jak ktoś z Was był, jak Wam się podobało, jak Wam się podobało to składanie kompa na żywo. Dajcie jakiś feedback w komentarzach, no bo wiadomo, mi się mogło podobać, bo się dobrze bawiłem, ale czy Wam się podobało jako widzom? Jak ktoś był, napiszcie koniecznie w komentarzu, jak się podobało. A ja Wam za dzisiaj bardzo dziękuję. Nie mogę doczekać się następnego eventu, a jak będę wiedział, że z tym kompem coś się dzieje, może jakiś konkurs czy coś takiego, to na pewno do Was wpadnę z taką informacją, bo komp wygląda niesamowicie. No cóż, to by było tyle na dzisiaj. Ja Wam życzę miłego dnia, wieczoru, nocy i oczywiście widzimy się w kolejnym filmie, który już jutro. Do zobaczenia. Cześć.